Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj niesamowite naleśniki z serem i szynką, czyli łatwa i szybka propozycja na pyszne śniadanie lub kolację. Do przygotowania tej pysznej potrawy potrzebne będą jajka, mąka, mleko, woda gazowana, oregano, ser żółty, szynka, szczypiorek, ketchup, olej i sól. No to zaczynamy. Do wysokiego naczynia wbijamy 2 jajka. Wlewamy szklankę mleka, dodajemy pół łyżeczki soli, krótko miksujemy. Następnie wsypujemy szklankę mąki i całość blendujemy do uzyskania gładkiego ciasta. Dodajemy oregano lub zioła prowansalskie i wlewamy 3/4 szklanki wody gazowanej. Całość ponownie krótko miksujemy i ciasto na naleśniki odstawiamy na 15-20 minut. W tym czasie przygotowujemy pozostałe składniki. Ser żółty ścieramy na tarce o grubych oczkach. Szynkę lub dowolną ulubioną wędlinę kroimy w drobną kostkę. Szczypiorek również drobno kroimy. I zaczynamy smażyć naleśniki. Patelnię pokrywamy odrobiną tłuszczu i na mocno rozgrzaną patelnię chochelką wylewamy cienką warstwę ciasta. Ciasto równomiernie rozprowadzamy po całej powierzchni i naleśniki smażymy tylko z jednej strony do momentu, gdy z wierzchu ciasto się zetnie i nie będzie już płynne. Zdejmujemy z patelni, gdy od spodu będą złociste. I tak kolejno smażymy wszystkie naleśniki.
Gdy wszystkie naleśniki są już usmażone, patelnię pokrywamy odrobiną tłuszczu. Kładziemy naleśnik usmażoną stroną do góry, lekko polewamy ulubionym keczupem i na połowę naleśnika wykładamy pokrojoną wędlinę. Posypujemy szczypiorkiem i startym serem. Przykrywamy drugą połową naleśnika i w taki sam sposób przygotowujemy drugi naleśnik. Polewamy keczupem. Na połowę naleśnika wykładamy wędlinę. Posypujemy szczypiorkiem i startym serem. I przykrywamy drugą częścią naleśnika. Smażymy do momentu, gdy naleśniki od spodu się zarumienią. Naleśniki obracamy i smażymy z drugiej strony. Naleśniki podajemy gorące. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!